Cześć wszystkim na moim blogu domek 35 metrów kwadratowych. Od ostatniego czasu, jak już położyłem wełnę i zacząłem kłaść <clears throat> prąd, o którym zrobię osobny filmik. No, miał być prąd i miałem robić dalej, znaczy miał być prąd na działce, miałem dalej tutaj robić prąd, wiercić pod puszki, podłączać sobie to wszystko, znaczy no, ja bym tego nie podłączał, tylko wszystko elektryk by tutaj to zrobił, sprawdził, czy wszystko jest dobrze zrobione. No i z racji tego, że no nie ma tego prądu, postanowiłem ten czas wykorzystać na zbudowanie ścianek działowych. No coś trzeba w końcu robić, żeby coś się działo, żeby robota szła do przodu. Więc postanowiłem tutaj zrobić ścianki działowe. Tak to wygląda. Żeby nie kupować nie wiadomo ilu profili. No tutaj jak widzicie od dołu <laughs> dołączyłem deseczkami takimi. To są łaty, które mi zostały z robienia dachu. Przynajmniej to jakoś w jakiś sposób wykorzystałem. Dwie belki do podparcia tutaj krokwi, no jednocześnie jako ściankę. Tutaj to bym zrobił. Też tak zrobiłem. Nie wiem, żebym zrobił, tylko już zrobiłem. No i tutaj od puszki idzie peszel. W środku już mam przewód położony do oświetlenia. Przewód 3 razy 1,5 kwadrat. Tutaj na razie mam tylko doprowadzone, resztę jeszcze będę rozprowadzał, ale tak jak mówiłem o samej elektryce, o prądzie będzie zrobiony jeszcze osobny filmik. Na tą chwilę tak to wygląda. Chciałem Wam po prostu pokazać, co tutaj się dzieje. Jak tutaj te ścianki sobie wyglądają. Jeszcze mi zostały 4 rolki wełny. Powiem Wam, mam taką wkrętarkę, kupiłem sobie w Lidlu firmy Parkside. Bardzo fajny sprzęt, daje radę. Chociaż jeżeli chodzi o kwestię wkręcania się w mur, a mur mam z silki, jest to dość twardy materiał, więc no Czekam, czekam, aż będzie ten prąd. No bo no, jeżeli chodzi o samo skręcanie tutaj tych profili, czy wkręcanie się w drewno, no to jest elegancko. Jeżeli chodzi o kwestię, tutaj mam do góry tutaj jest jeden pasek z Suporexu. On jest dość miękki, więc tam to idzie jak w masło ten wkręcanie czy wiercenie. Natomiast tutaj poniżej jest silka, więc no nie jest już takie to łatwe. Dlatego też nie wszędzie jeszcze na tą chwilę mam na takie te klipsy pomontowane przewody. No cały czas <laughs> czekam, aż ten prąd będzie. Myślę, że do Wielkanocy, jak ten wirus może się osłabi czy skończy, to wtedy będzie już ten prąd tutaj u mnie na działce. Będę mógł go podłączyć, że na tą chwilę elektryk zrobiłby wtedy jedno gniazdko, tak żeby to można było pociągnąć dalej. Na tą chwilę tyle. Jeżeli Wam się filmik podoba, komentujcie, pytajcie i dajcie łapkę, jeżeli Wam się filmik podobał. Pozdrawiam wszystkich.